Koniec okienka transferowego był szczególnie gorący w Częstochowie. Raków z milionami ze sprzedaży Crnaca i Yeboahy ruszył na naprawdę ciekawe zakupy. Trzeba było wzmocnić przede wszystkim ofensywę w drużynie Marka Papszuna, bo na razie w tych pierwszych siedmiu kolejkach nowego sezonu Ekstraklasy Raków nie błyszczy skutecznością, delikatnie mówiąc. Zaledwie pięć strzelonych bramek. No nie jest to na pewno wynik, który satysfakcjonuje kogokolwiek w klubie. Dla porównania liderujący Lech strzelił sześć bramek więcej. Dlatego też do Częstochowy zawitał ten, który ostatnio Rakowowi właśnie zapakował gola, czyli Michael Ameyaw. Wraz z przyjściem Michaela pozyskujemy szybkiego piłkarza, który pasuje do naszego D N A swoimi ogromnymi możliwościami motorycznymi. Jest groźny dzięki swojemu dryblingowi i finalizacji akcji. Kupujemy nie tylko polskiego zawodnika, ale także gracza silnego psychicznie z ogromną chęcią rozwoju i wykonywania kolejnych kroków w naszym zespole. Nie możemy doczekać się jego występów w Rakowie, opowiadał dyrektor sportowy Medalików Samuel Cardenas. W barwach Piasta Gliwice dwudziestotrzylatek rozegrał dziewięćdziesiąt pięć meczów, strzelił piętnaście goli i zaliczył dziesięć asyst. Jeszcze wcześniej Ameyaw związany był z Widzewem Łódź. Teraz w karierze skrzydłowego przyszedł czas na wykonanie kolejnego, naprawdę dużego kroku. Duże też, jak na warunki klubów Ekstraklasy, pieniądze Raków przeznaczył na właśnie ten transfer. Mowa o milionie euro. W ogóle to Piast ładne w tym okienku przelewy dostał, bądź jeszcze dostanie z Częstochowy, bo wcześniej przecież do Rakowa za siedemset pięćdziesiąt tysięcy euro powędrował Ariel Mosór. Wracając jeszcze do Ameyawa, to on w systemie Marka Papszuna będzie mógł zarówno występować na wahadle, jak i jako taka dziesiątka ustawiona za plecami tego wysuniętego napastnika. W każdym razie idealne dla niego miejsce to takie, gdy będzie mógł grać właśnie bliżej bramki przeciwnika. To jednak nie wszystko, bo Raków zaskoczył również wypożyczeniem Jesusa Diaza ze Stali Rzeszów. dwudziestopięcioletni skrzydłowy z Kolumbii na polskich boiskach występuje od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jego pierwszym biało-czerwonym klubem był Kosmos Nowotaniec, z którego latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku trafił właśnie do Rzeszowa. Od tamtej pory w barwach Stali rozegrał trzydzieści osiem meczów, strzelił siedem goli i zaliczył cztery asysty. W dwa lata od okręgówki do ekstraklasy. No trzeba przyznać, że kariera Diaza nabrała niezłego rozpędu. Sam jestem ciekaw, co zaprezentuje w Częstochowie. Jesus wyróżnia się swoją szybkością, dynamiką i różnorodnością w ofensywie. Łączy siłę ze znakomitym dryblingiem, sprytem i tworzeniem zagrożenia pod polem karnym rywala. Przeszedł niebywałą drogę, by dotrzeć na nasz poziom. Od Kolumbii przez grę w Polsce na szczeblach amatorskich i transfer do Stali Rzeszów. Będzie oczywiście potrzebował teraz chwili na adaptację i naukę naszego systemu oraz intensywności, czego będziemy od niego potrzebowali. Jesteśmy pozytywnie nastawieni do jego przyszłości i nie możemy doczekać się występów na boisku w naszych barwach. Tak zrecenzował nowy nabytek dyrektor Cardenas. Niemiec z meksykańskimi korzeniami pewnie mocno ściska kciuki za te transfery Ponieważ w tym okienku Raków pozyskał wielu nowych piłkarzy, ale na razie, delikatnie mówiąc, swoją grą kibiców nie powalają. Amorim, słabizna, kuzyn Haalanda, na razie strzelił jednego gola, czekamy na więcej. Ezeh, melodia przyszłości, Klaesson, już odpalony, Lamprou, wielkie rozczarowanie, bo wydawało się, że kozacki transfer. Makuch to tylko Makuch i trochę przepłacony. Surlis, chłopaka nie ma. Nie za dobrze to wygląda. Na razie bilans zdecydowanie na minus, ale może jeszcze ktoś z tych wymienionych odpali. W każdym razie Ameyaw i Diaz, szczególnie ten pierwszy, przyszli po to, żeby rozruszać tę bardzo niemrawo grającą drużynę Papszuna. No dobra, a co tam panie u mistrza Polski słychać? W Białymstoku wylądował Cezary Polak z Kotwicy Kołobrzeg. Lewy obrońca, który do tej pory grał na poziomie głównie drugiej ligi. Na liczniku zaledwie dwadzieścia jeden lat. W Kołobrzegu łącznie trzydzieści dziewięć meczów, cztery gole i dwie asysty. Do tego jest reprezentantem Polski U dwadzieścia jeden. W Białymstoku ewidentnie liczą, że odkryją nowego Wdowika. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast na prawe skrzydło Jagi przywędrował Peter Kowacik. dwudziestodwuletni Słowak został wypożyczony z Como. Zobaczcie, jak tego lata klub Fabregasa upychał w Polsce piłkarzy. Najpierw Nsame w Legii, a teraz Kowacik w Jagiellonii. O ile napastnik z Kamerunu to bardziej nie wypał Como, o tyle Słowak to chłopak, który na wypożyczeniu ma zbierać to cenne doświadczenie. Włosi pozyskali Kowacika z rodzimego F K Podbrezowa, dla którego łącznie rozegrał sto dwadzieścia meczów, strzelił siedemnaście goli i zaliczył trzydzieści cztery asysty. Szczególnie ten ostatni sezon w lidze słowackiej był mocny w jego wykonaniu. Ciekawe, jak poradzi sobie w bardziej wymagającej ekstraklasie. Skoro już jesteśmy przy szybkich i przebojowych skrzydłowych, to w Górniku Zabrze zameldował się kolejny piłkarz z kraju kwitnącej wiśni. dwudziestojednoletni Yosuke Furukawa ma fruwać po lewej stronie drużyny Jana Urbana, ale chyba prawą też obskoczy. Do tej pory grał w japońskim Jubilo Iwata, z którym grał w tamtejszej ekstraklasie i na zapleczu. Górnik będzie jego pierwszym europejskim klubem. W Japonii wielkich liczb nie robił, ale to nie znaczy, że u nas sobie nie poradzi. Lubisz ekstraklasę tak jak ja? No to zostaw suba i czekaj na więcej filmów o polskiej piłce tylko na kanale Zza Połowy. Na koniec okienka do sporych trenersko-transferowych rewolucji doszło w Mielcu. Nowym trenerem Stali został Janusz Niedźwiedź. Jak nowy trener, to i nowe twarze. Serhii Krykun wypożyczony z Piasta Gliwice, Karol Knap wypożyczony z Cracovii. Po siedmiu kolejkach ostatnie miejsce w Ekstraklasie. Czyżby to miał być w końcu ten sezon, w którym Stal pożegna się z elitą? Dobra, odbijamy od dołu tabeli i lecimy, ale nie do Dubaju, tylko w górę tabeli. Trzeci na ten moment Piast Gliwice być może w końcu doczekał się dziewiątki z prawdziwego zdarzenia. No bo ile można straszyć rywali Piaseckim czy Rosołkiem? Z cypryjskiej Karmiotisy za podobno zaledwie sto osiemdziesiąt tysięcy euro przywędrował Andreas Katsantonis. dwudziestoczteroletni napastnik, którego forma mocno wystrzeliła w ostatnim sezonie. trzydzieści cztery mecze, dziewiętnaście goli i pięć asyst w lidze cypryjskiej. Naprawdę mocny dorobek. Do tego jest to świeżo upieczony reprezentant Cypru, bo debiutował w czerwcu meczem z San Marino, więc ta jego wartość jeszcze tylko rośnie. Być może Piast poszedł śladami wspomnianej przed chwilą Stali Mielec i sprowadził sobie napastnika, który nie dość, że da sporo bramek, to jeszcze w przyszłości zostanie sprzedany za naprawdę niezłą kasę. Moje cele są niezmienne. Swoimi golami i asystami chciałbym pomóc drużynie w osiąganiu jak najlepszych wyników. Jestem ofensywnym zawodnikiem i mogę grać zarówno jako wysunięty napastnik, jak i tuż za napastnikiem. Uwielbiam grać piłką i cieszę się, gdy mogę zanotować kluczowe podanie, aby koledzy z zespołu strzelili gola, opowiadał sobie Katsantonis. Może i Rosołek zacznie przy nim więcej strzelać, kto wie. Ale to nie wszystko, bo do defensywy Vuković dostał Portugalczyka, Miguela Nobregę. dwudziestoczterolatek został wypożyczony z Rio Ave, wychowanek wielkiej Benfiki, a do tego dobry kumpel João Felixa. Zawodnik Chelsea zresztą nie ukrywał radości z transferu Nobregi do Gliwic. Chcę pomóc drużynie osiągnąć jak najlepsze wyniki, wygrywać mecze i zdobywać cenne punkty. Wierzę, że możemy razem stworzyć coś wyjątkowego. Szalenie mało oryginalne słowa Portugalczyka, ale może na boisku będzie robić zdecydowanie ciekawsze rzeczy. W Piaście wylądował Cypryjczyka, w Pogoni kolejny Grek. Do Koulourisa i Koutrisa dołączył zaledwie dwudziestoletni Dimitrios Keramitsis. Chłopak do Szczecina zawitał z Rzymu, bo ostatnio był zawodnikiem Romy i co ciekawe zdołał w niej nawet zadebiutować. szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w domowym wygranym jeden do zera meczu z Cagliari. Keramitsis zameldował się na boisku już w doliczonym czasie gry. Dużo więcej grał w młodzieżowych drużynach Romy i nawet sporo bramek jak na obrońcę w nich strzelił, co może sugerować, że nowy nabytek portowców potrafi się znaleźć pod bramką rywali. Zresztą on otwarcie o tym mówi. Myślę, że jestem bardzo agresywnym zawodnikiem. Lubię też być przydatny zespołowi przy stałych fragmentach gry, strzelać bramki, a także wygrywać pojedynki jeden na jeden, czyścić pole karne. To są rzeczy, w których czuję się najmocniej. Komfortowo też czuję się z piłką przy nodze, przy rozprowadzaniu futbolówki. Znam styl Pogoni z nagrań, które widziałem chociażby na YouTube. Wiem, że to zespół, który chce kreować grę, dominować, stosować często zmiany pozycji. Lubię to i myślę, że będę pasował do drużyny portowców. Chcę pielęgnować wraz z Pogonią ten styl gry, opowiadał dwudziestoletni Grek. Kto wie, może Pogoń zrobiła świetny interes, podpisując kontrakt z tym niespełnionym w Romie talentem? Zobaczymy. A to transferowe podsumowanie kończymy w Poznaniu, u lidera tabeli. W Lechu zameldował się środkowy pomocnik Stjepan Loncar, dwudziestosiedmioletni Bośniak, który ostatnio występował na Węgrzech, ale w swoim C V ma też grę w Chorwacji, Belgii czy Kazachstanie. Do tego naprawdę sporo występów w kwalifikacjach europejskich pucharów i w fazach grupowych Ligi Europy i Ligi Konferencji. Ma to być następca Jespera Karlströma, który tego lata wyfrunął do Udinese. Czy Loncar stanie się ważnym ogniwem w tej układance trenera Frederiksena? No, przekonamy się już wkrótce.
W tym okienku transferowym Raków Częstochowa wydał najwięcej kasy spośród wszystkich klubów Ekstraklasy. Przebił Lecha Poznań, przebił Legię Warszawa, która tego lata była naprawdę aktywna na rynku transferowym. Raków ogółem wydał coś w okolicach trzech milionów euro. No ta końcówka okienka w wykonaniu Rakowa można powiedzieć, że była efektowna, bo tam pod koniec sierpnia przyszedł w Częstochowie, zameldował się Ariel Mosór.
Tam na niego było wydane siedemset pięćdziesiąt tysięcy euro, ale już te ostatnie dni okienka to był właśnie Michael Ameyaw, dopinany transfer. Tutaj była klauzula tego wykupu wpisana w kontrakt zawodnika, to było gdzieś w okolicach właśnie miliona euro. No i ten zaskakujący transfer, to zaskakujące wypożyczenie ze Stali Rzeszów Jesusa Diaza. I teraz tak, no Raków tego lata poszedł zdecydowanie na całość, poszli w ilość, a czy to będzie jeszcze jakość? No w tym momencie po siedmiu kolejkach Ekstraklasy żaden z tych nowych nabytków Rakowa no jakoś nie urywa. Nie mogę powiedzieć o tym, że faktycznie któryś z tych zawodników wszedł od razu do drużyny z Częstochowy i pokazuje, że będzie z niego kawał wzmocnienia. No na ten moment ta gra w ogóle drużyny Marka Papszuna wygląda słabo. No nie jest to gra porywająca. Ja jak oglądałem ten Raków w obecnym sezonie, to momentami ziewałem oglądając to, bo naprawdę mało w tym jakiejś takiej nieszablonowości, jakichś takich efektownych zagrań, czegoś, co mogłoby spowodować, że kibic wstaje, podrywa się, czy to z kanapy, czy to na trybunach. Ta gra jest czasami taka siermiężna, wolna, przewidywalna. No zobaczymy, jak będzie to wyglądało teraz, no bo mieliśmy tą przerwę reprezentacyjną, całe szczęście przerwa reprezentacyjna już się kończy, wracają ligi, wraca nasza kochana Ekstraklasa, no i wraca właśnie też Raków Częstochowa. I zobaczymy, czy coś w tej grze się zmieni, czy ci nowi zawodnicy w końcu po tych przepracowanych, po tym okresie takim aklimatyzacyjnym w końcu wejdą do Rakowa i zaczną coś więcej pokazywać. W końcu poradzą sobie z tym reżimem narzuconym przez trenera Marka Papszuna i ta forma ich wystrzeli. No bo chociażby taki Lamprou. Ja byłem pewien, że to będzie kozak, jak przed sezonem uznawałem takiego Lamprou za według mnie jeden z top trzy transferów w Ekstraklasie. Myślałem, że ten gość, skoro kręcił na holenderskich boiskach, to będzie też kręcić na boiskach tym bardziej Ekstraklasy. A na razie po prostu go nie ma. Podobno nie do końca się dogaduje z Markiem Papszunem. Takie gdzieś tam pojawiają się informacje. No zobaczymy. W każdym razie teraz, słuchajcie, w niedzielę hicior. Hicior Ekstraklasy. Z jednej strony Legia, z drugiej strony Raków. Ja już sobie ostrzę zęby na ten mecz. No i zobaczymy właśnie, kto będzie górą, które transfery, którzy nowi piłkarze będą lepsi, okażą się, okażą się lepsi na murawie. Czy ci, których ściągnęła Legia, czy ci, których ściągnął Raków. Może w końcu te nowe twarze Rakowa coś na naszej polskiej murawie zaczną pokazywać. A kto tak naprawdę wygrał to letnie okienko transferowe? A słuchajcie, to dopiero okaże się za jakiś czas, jak właśnie damy tym nowym nabytkom pograć trochę więcej i gdzieś w przerwie zimowej zaczniemy to wszystko oceniać. A już dzisiaj dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, widzimy się wkrótce oczywiście na kanale zza połowy. Dzięki, cześć i pa, do zobaczyska.